Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj pokażę Wam miasto, które stworzyliśmy razem, ponieważ stworzyliśmy je na live'ach, e, czyli zaludni-, zaludniliśmy, zaludniliśmy też i zabudowaliśmy całe Newcrest, czyli miasto z podstawki, które jest całkowicie puste, e, a ja zbudowałam każdą parcelę na tym mieście i każda parcela jest w mojej galerii, więc możecie sobie ją je pobrać i po prostu poustawiać w waszym Newcrest. Także dzisiaj będzie przegląd, pokażę Wam, jakie parcele stworzyliśmy, pokażę Wam też rodzinki, które tu mieszkają, więc słuchajcie, let's go! Będziemy tutaj dzisiaj sobie przeglądać, szperać i e, oglądać, co my żeśmy tu stworzyli przez no dość długi kawał czasu właśnie na live'ach, także lecimy. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie i dajcie znać w komentarzu, może chcecie, żebym właśnie takiego save'a z tego, z tych naszych live'ów Wam udostępniła, żebyście mogli pogrywać tutaj wszystkimi simami i właśnie na, na, na naszych parcelach, żebyście mogli wrzucić sobie po prostu do, do folderu waszych save'ów i tam już żebyście mieli to wszystko, co ja, więc dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy chcielibyście, żeby takie coś nastąpiło. Okej, więc od czego tutaj zacząć, słuchajcie. E, może pokrótce powiem Wam, jak to miasto zostało stworzone, a mianowicie e, tutaj, jak widzicie, mamy blok. Mamy, może zaczniemy od tej dzielnicy. Tutaj mamy blok, który był chyba pierwszym blokiem, który stworzyłam, później było ich więcej. E, tutaj mamy blok, e, tutaj mamy park, tu jest Second Hands Bubble Tea, czyli takie ala centrum handlowe. E, tutaj mamy też na wynajem, tylko że to jest jakby podwójny, tylko taki bliźniak. E, a tutaj mamy trzy domki, które nazwaliśmy domkami dla studentów, czyli takie pod wynajem, typowo pod jakiś, wiecie, studentów, czyli tutaj mamy coś takiego. W tej dzielnicy, o tutaj, mamy, słuchajcie, basen. Mamy basen, czyli taką parcelę publiczną. Tutaj dwa małe domki, które też były chyba jedne z pierwszych, które tutaj robiłam. Ten był na pewno pierwszy, a tu jest simeczka, o proszę, jaka wesoła. E, Tutaj mamy domek, który robiłam e, przy okazji dodatku chyba Życie i Śmierć, tak mi się wydaje. Tu mamy taki zwykły jakiś domek jednorodzinny i tutaj również. No a tu w tej dzielnicy troszeczkę się dzieje, w tej ostatniej dzielnicy. Tu mamy blok, też blok. O, patrzę, że nawet już jedno mieszkanie jest niezamieszkałe. Tu mamy blok, który jest dość ciekawy, bardzo fajny, pokażę Wam to. Tu mamy bar. Ten bar nazwaliśmy opuszczonym barem, aczkolwiek w środku jest wszystko, wiecie, pełne wyposażenie, bar funkcjonuje i tak dalej. Też Wam go pokażę. Tu mamy klub nocny, kręgielnię, więc też taka parcela publiczna. Tutaj chyba moja ulubiona parcela nad w tym mieście, czyli restauracja, włoska restauracja. Wydaje mi się, że <laughs> ona wyszła mi najlepiej z tych wszystkich budowli, więc wszystko Wam pokażę. A tutaj mamy też dwa duże bloki, Takie osiedle, na którym jest parę mieszkań, jak widzicie, więc też to Wam wszystko zaraz z bliska pokażę. Okej, zacznijmy sobie od tej dzielnicy, w której powstał pierwszy dom w sumie w tym mieście i od której wszystko się zaczęło, ponieważ po tej budowli nasze live'y po prostu się rozhulały i zaczęło być ich naprawdę sporo i często i w ogóle ten cały pomysł stworzenia całego New Chris Wam się bardzo spodobał. No i słuchajcie, tutaj są dwa takie mini domki. Ten był właśnie pierwszym domkiem, który zrobiłam, zbudowałam właśnie. Okej, okej. Okay. No, a ten zrobiłam jako drugi chyba, ponieważ wtedy był dodatek Życie i Śmierć wyszło, więc tak to wygląda. Tutaj właśnie mamy, no, no tu mamy medytację, tu kruka, tu jakieś rzeczy, a tutaj nagrobek, jakby okej, norma, norma. A tutaj w ogóle robiłam z tym, właśnie z tą wieżą jakby i to był pierwszy raz, kiedy zrobiłam coś takiego, <laughs> pierwszy i ostatni na razie. <laughs> No i zobaczcie, domek prezentuje się tak, jest on w całości zrobiony z rzeczy z gry. Tutaj nie ma modów, tak coś kojarzę chyba. A więc wiecie, jak pobierzecie to, jak macie dodatek, to wszystko Wam tutaj powinno się podłożyć, nic tam Wam nie zniknie. Tu mamy sypialnię, proszę bardzo. Jest w takim dość mrocznym klimacie, no bo wiadomo, jest w klimacie tego dodatku. Proszę bardzo, tutaj mamy kuchnię, o, elegancka kuchenka. No, meble z tego dodatku są świetne. Zresztą ten cały dodatek jest fajny bardzo, mi się podoba, bo jest taki dość inny i taki, wiecie, no tak, tutaj mamy ten. Tu w tym półkolu, znaczy w kole, w okręgu mamy, słuchajcie, e, zrobioną jadalnię właśnie ze stołem, e, a tutaj mamy taki mini salonik zrobiony. Wiecie, tutaj takie małe przejście, tutaj taki salon właśnie, żeby sobie obejrzeć jakiś telewizjon i ten piękny zegar. No, na podwórku, więc jest to malutki domek, bo to podwórko, wiecie, jest takie dość mm, małe też, bo cała ta działeczka jest w ogóle mała. Ja to jestem zwolennikiem takich małych działek, małych domów, więc dla mnie e, super. Więc tak się prezentuje nasz pierwszy dom. Pokażę Wam też oczywiście ten dom, który powstał jako pierwszy i on jest w ogóle mini, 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 mini. Okej, jesteśmy tutaj w odwiedzinach z tą rodzinką, u której przed chwilą byłam. E, I tu mieszka moja simka, która właśnie była pełna w modach i, i teraz te mody gdzieś jej się utraciły, dlatego ona jest taka goła i wesoła. E, Słuchajcie, tutaj mamy, patrzcie, tak, mamy staw, na którym pływają kaczki w ogóle. Tutaj mamy taki kącik grillowy właśnie z... Kącik grillowy po prostu z miejscem, gdzie można sobie usiąść, zjeść. Tutaj mamy do prania coś. No i tu mamy ten mini domek i ten mini domek prezentuje się tak. Proszę bardzo, tak, ona chyba miała jeszcze kota jakiegoś czy coś. Tutaj mamy do jedzenia miejsce, tutaj salono, sypialnia, ponieważ ten właśnie to się rozkłada, więc tutaj ona śpi. No i tutaj mamy kuchnię, słuchajcie, kuchnia, o, proszę bardzo, tak się prezentuje kuchnia, więc No naprawdę jest mini, mini. Tutaj jest też łazienka, w której zmieściła się, zmieścił się wanno prysznic, więc nie jest źle, nie? Ale myślę, że właśnie zaczynając na przykład rozgrywkę w tym mieście, ten domek jest naj, jak najlepszy, jak najbardziej super opcją na start, bo jest taki właśnie i on też nie ma modów, słuchajcie, on też nie ma modów właśnie. Ja na początku chyba robiłam bez modów sporo rzeczy, później to się zmieniło, of course, ale kto to jest Dino? No to jest pewnie jej ten pies czy kot, nie wiem co ona tam miała. No, więc tak jakby te oba są jakby starterami na ten, na ten początek tutaj w tej rozgrywce. No i tutaj mamy też ten jednorodzinny i drugi jednorodzinny, więc i tu ba- basen, basen. Dobra, lecimy dalej. Okej, ten domek zbudowałam z inspiracją, ponieważ gdzieś tam na Instagramie znalazłam inspirację i właśnie odwzorowałam jakby domek z tej inspiracji, że tak to nazwę. No i prezentuje się on tak, dlatego jest taki dość, taki dość, myślę, że taki nie, niecodzienny, trochę inny, myślę, no ale dobra, pokażę Wam jak jest, jak jest w środku, jest dość spory. E, dobra, czekajcie, włącz wszystkie światła, o i jest w takich właśnie beżowych, brązowych e, kolorach, proszę bardzo. Mamy tutaj tak, przedpokój, tu mamy taką szafę na wejściu, właśnie zabudowę. Tutaj mamy takie rzeczy, tutaj mamy cegiełkę, tutaj o, proszę bardzo. Tutaj widzę, że też to jest chyba bez modów wszystko, więc okej. Okay. Tutaj mamy, proszę bardzo, kuchnia. O, proszę bardzo, taki kącik kawowy. W ogóle jak teraz to Wam pokazuję, to mi się przypomina, jak to wszystko robiłam, więc <laughs> jak to było już kawał czasu temu. E, Tutaj mamy, proszę bardzo, o, w kapciach nawet chodzą. Tutaj mamy, jeżeli chodzi o rodzinki w tych domach, które mieszkają, na przykład ta rodzinka jest rodzinką od Was. Wy... O matko, jaki mają tutaj, o Jezu, ile oni mają dzieci, jeju. <laughs> No, tutaj mamy telewizor, tutaj taki mamy kącik, o proszę bardzo, e, jakiś biurowy. Widocznie tutaj ktoś się zajmuje jakąś taką pracą, że potrzebował. A tutaj mamy łazienkę z pralnią. No i wchodzimy na górę, proszę bardzo, proszę bardzo. Mamy jedną sypialnię. W sumie dwie sypialnie mamy, więc nie wiem, gdzie te dzieci wszystkie się mieszczą, ale okej. No i tutaj mamy łazienkę, a tu mamy właśnie sypialnię rodziców, proszę bardzo, taka dość spora sypialnia z róż- w różach. O, i właśnie ona jest bez modów. A pan, co pan ma? Spodni... O, ma, a, okej. Dobra, i tu mamy też łazienkę, więc no, tak jak mówię, nie wiem, gdzie się mieszczą te wszystkie dzieci, no ale gdzieś się muszą mieścić. E, mamy też ogród, tutaj mamy donicę, tutaj mamy coś takiego, proszę bardzo, jak elegancko. Miejsce do zabawy dla dzieci, no, więc tak to się prezentuje.
Jakby ktoś pytał, także kolejny domek. Myślę, że dość też fajny domek do pobrania sobie, żeby właśnie wasze rodzinki w nim zamieszkały. Dobra, i lecimy do tego domu, a tutaj to już zupełnie mój projekt, <laughs> w sensie sama go tutaj tam sobie stworzyłam, nic się nie inspirowałam z tego co pamiętam. Więc dobra, lecimy teraz tam. Tutaj patrzę, że rodzina też się <laughs> mocno powiększyła. E, mocno, mocno. E, dobra. E, tutaj też taki był domek właśnie rodzinny, dla takiej e, większej rodzinki, tak coś kojarzę. E, no i tak on się prezentuje. Tu mamy wejście do domu. Może najpierw jeszcze Wam pokażę też tył. Tutaj, o proszę bardzo. Tak, jest i, i właśnie piaskownica, miejsce do posiedzenia, na ognisko, e, grill, właśnie e, taki huśtawki, no dla dzieci ogólnie, tak? No i pokazuję Wam się... Ojeju. Ojeju. Dobra, ale w każdym razie tak, tak to się prezentuje. Tutaj mamy taki duży, dość taki, taki hall, przedpokój, coś takiego. A tutaj mamy, tutaj też patrzę, że bez modów jeszcze jest robione wszystko. A tutaj mamy pokój rodziców, z tego co tak się domyślam. A tu mamy, proszę bardzo, a tak, tutaj patrzę, też wybieraliśmy kolor przewodni, też miejsca do właśnie do dekoracji. Tutaj mamy łazienkę z pralką, tutaj mamy taki salonik, proszę bardzo, fajny tutaj na zdjęcia rodzinne, o, też fajne miejsce. Kuchnia, słuchajcie, patrzcie jaka ładna zielona kuchnia, taka wiejska, w klimacie takim wiejskim. Kurczę, bez modów też całkiem fajnie to wygląda. Później już po, późniejsze rzeczy robiłam z modami, z większą ilością modów, ale tutaj patrzę, że bez i też całkiem spoko to myślę, że się prezentuje. Mamy też łazienkę, tu o pokój dla dziewczynki, o jaki uroczy, proszę bardzo. Tutaj pokój dla nastolatka. Ja chyba wtedy robiliśmy właśnie typowo pod daną rodzinę, czyli na przykład robiliśmy, że mama, tata, taka córeczka mała i nastolatek i tutaj jest właśnie jest jego pokój, takiego nastoletniego syna. No i dobra, i tyle na górze, tak? No bo na dole jest sypialnia rodziców, tu na górze jest, są właśnie pokoje dzieci, więc tak. Myślę, że spoko. I też jest właśnie bez modów. Tyle, że ja, no wiecie, ja mam wszystkie dodatki, więc nie wszystkie rzeczy mogą Wam się podmienić, ale, ale taki właśnie myślę, że przyjemny, rodzinny domek. Przechodzimy do kolejnej dzielnicy i pokażę Wam tę restaurację. Nie mogę się doczekać, żeby ją Wam pokazać, ponieważ jest ona naprawdę, no, no, mi się podoba. I proszę bardzo, jest to restauracja, a na górze znajdują się, słuchajcie, znajduje się po prostu mieszkanie, czyli właściciele na dole prowadzą restaurację, na górze właśnie jest, jest ich mieszkanie. Wydaje mi się, że ja na TikToku już Wam tę dzielnicę akurat przedstawiałam pokrótce, no ale w środku nie byliśmy, więc ta restauracja oczywiście jest inspirowana. Ja w necie znalazłam jakiś fajny obrazek, jak ktoś właśnie gdzieś tutaj nawet na YouTubie chyba tworzył restaurację i odwzorowałam ją Odwzorowałam cały budynek tutaj właśnie z zewnątrz i tak dalej, więc no, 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 dlatego tak łatwiej mi to wyszło, po prostu łatwiej i lepiej, bo <laughs> sama bym chyba tak nie, nie wpadła na to. E, tutaj mamy tył, proszę bardzo, tutaj mamy tył tej, um, aha, tutaj mamy ten tył naszej restauracji, no moim zdaniem jest przepiękna e, i jest właśnie chyba moim ulubionym budynkiem, który stworzyłam tutaj w tym mieście. E, no dobra, czekajcie, tutaj mamy, może włączymy światła. Czekajcie, włącz wszystkie światła. No i proszę, to w takim klimacie to się wszystko prezentuje. Tutaj mamy bar, na którym, w którym simowie mogą właśnie kupować drinki, a tutaj mamy taką lodówkę, w której my żeśmy serwowali pizzę. Jako żeby było tematycznie, ale też jakieś ciasta czy coś, żeby właśnie można było to sprzedawać. I proszę bardzo, tu jest szafa grająca, tu taki kącik. Tutaj mamy dwie łazienki, damska, męska, wiadomo, a nie, to są chyba podwójne właśnie, i damska i męska, tylko po prostu dwie toalety. I z tyłu mamy oczywiście kuchnię. Tu mamy wejście do nich właśnie do, na górę do, do mieszkania, a z tyłu mamy też kuchnię. W kuchni się czają właśnie, o, na przykład pizza margarita, bo tutaj mamy dwa piece do pizzy. No i ja potem wkładałam te pizze tutaj właśnie na sprzedaż. Tak samo tutaj, co my mamy tutaj na przykład? E, focaccię, więc też ją wsadzałam i po prostu simowie jak przychodzili do naszego tutaj miejsca, to po prostu sobie kupowali to jedzonko. No, także tak to się prezentuje. Mamy dwa stanowiska kuchenne dla, dla kucharzy, prawda? Tutaj tak, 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 tak. No i wchodząc na górę znajduje się ich mieszkanko, które ma swoją drogą też ma fajny klimat, bardzo mi się podoba. Tutaj mamy taki hall, taki, znaczy hall, taki malutki przedpokoik. Tu tak patrzę, coś tak pusto jest, ale no nic. Tutaj mi się podoba bardzo te, oto. Strasznie mi się podoba właśnie ich salon. Jest taki dość inny niż ja zwykle robię, kolorowy. Tutaj tak, o proszę bardzo. Z tego co widzę, nie no, są tutaj już mody, widzę, że mody szpargały, tak samo ta szafka też jest ten kwiat z modów, także tutaj już są mody. A tutaj się prezentuje, proszę bardzo, kuchnia na żółto. Też taka dość, no, powiem Wam, ekstra. Tu mamy okrągły stół, mamy też tutaj, o proszę bardzo, szafki na wino, na, na nektar, na nektar. O proszę bardzo, trzy drzwi, trzy drzwi, trzy pary drzwi. No i tu mamy łazienkę. Łazienka taka zielona, coś z, drewnie, z drewnem, taka wanna. O proszę bardzo, też klimacik, myślę, że ciekawy. Tu mamy pokój dziecka, proszę bardzo, w takie dinozaury. O, elegancki, też fajne, fajne okna są z tymi balkonikami, tak dość ciekawy widok mamy. No i mamy sypialnię. Sypialnia znowu tutaj jest taka dość odważny kolor, na pomarańczowo, proszę bardzo. Zobaczcie, że to w dodatku dochodowe hobby, w ogóle ten żyrandor niezły. Tu też tak trochę pustawo, ja bym coś na tej ścianie zaraz przyczepiła więcej. No, ale tak, takie jest mieszkanko na górze, więc to jest też fajny pomysł na rozgrywkę, żeby właśnie sobie pobrać tę parcelę, jak macie dochodowe hobby, To wtedy właśnie możecie swoją rodzinę na górę wprowadzić, a na dole prowadzić sobie restaurację. Ok, pokażę Wam jeszcze też osiedle, osiedle. Bo stwierdziłam, że pokazać Wam wszystkie parcele, to ten odcinek będzie trwał milion lat, ale pokażę Wam, pokazałam Wam tamten pierwsze, e, pierwszą dzielnicę, no i teraz pokazuję Wam kolejną dzielnicę, w której mamy właśnie tutaj obok tę, tę restaurację, a tutaj mamy właśnie to osiedle, które myślę, że też jest dość ciekawym, e, dość ciekawą parcelą. Jak widzicie, mamy tutaj parking, tutaj takie miejsce dla zwierzaków, tutaj tak zwana cieciówka i kosz na śmieci. No i mamy dwa bloki obok siebie, słuchajcie, dwa bloczki obok siebie. Tu też miejsce dla, dla dzieciaczków, mamy też basen, więc wiecie. Mamy też apartamenty z balkonami, proszę bardzo, także wiecie, na bogato, na bogato. Tu też mamy balkony takie troszkę mniejsze, ale są, ale są. Dobra, więc może zacznijmy od tego, od tego budynku. No i proszę bardzo, na dole znajdują się miejsca takie dla, dla mieszkańców po prostu. Mamy pralnię, mamy siłownię, mamy tutaj um, jogę, jakby ktoś miał ochotę. Do tego mamy po prostu łazienki, że można od razu wejść i wiecie, się ogarnąć po ćwiczeniach. E, tutaj mamy taki coffee bar, powiedzmy, tutaj można sobie przyjść, zjeść ciastko, wypić kawę, e, usiąść, posiedzieć, a tu mamy salę zabaw, więc tutaj coś dla rodziców, tutaj coś dla dzieciaków. Więc tak to się prezentuje. No i na górze, słuchajcie, są dwa mieszkania, bo w tym bloku są tylko dwa mieszkania, bo są to mieszkania piętrowe. Piętrowe, proszę bardzo, tutaj się wchodzi do jednego mieszkania, tu się wchodzi do drugiego mieszkania i już Wam pokazuję to pierwsze. To pierwsze prezentuje się tak. Ogólnie tak jak teraz na to patrzę, to są przyjemne e, mieszkania, w których moi simowie mogłaby sobie pograć, szczerze mówiąc. <laughs> Tak nieskromnie mówiąc. Tutaj proszę, tutaj już widzicie jest modów, dużo modów, więc jeżeli chcecie, żebym nagrała odcinek z modami i z linkami do nich, to dajcie znać w komentarzu tymi modami meblowymi, prawda? Tutaj mamy taki coffee bar właśnie też, bo tutaj mamy ekspres, tutaj mamy pianki, tutaj coś ten, tu może stały jakieś szpargały, ale coś poznikało, no i kuchnia, więc tak to się prezentuje. Tutaj mamy salono, jadalnię, jadalnia, salon, proszę bardzo. O, tutaj nawet dla dzieciaczka jakaś leżaneczka. O, tak się to prezentuje. Wyjście na balkon, proszę bardzo. Tutaj na balkonie tylko tyle się zmieściło, więc tylko tyle jest. No i wejście na górę. Na górze, słuchajcie, mamy, ile tutaj mamy sypialni? Raz, dwa, trzy sypialnie. Więc tak to się prezentuje. Zacznijmy od tej najmniejszej, czyli to sypialnia dla toddlerka. Proszę bardzo. Wiadomo, można później ją przerobić dla dziecka w wieku szkolnym, tylko trochę mało miejsca będzie miał, ale no cóż. <laughs> Tutaj mamy pokój nastolatki. O, można później z siostrą pokój podzielić. Proszę bardzo, pokój nastolatki. O, tak się prezentuje, proszę bardzo. Tutaj, o, myślę, że całkiem sympatyczny taki. E, tutaj mamy łazienkę i to jest łazienka właśnie dla, dla dzieci, taka powiedzmy dziecięca łazienka. Tutaj właśnie dzieciaczki urzędują. Tutaj mamy ten, no i tu mamy królestwo rodziców, czyli master bedroom. Słuchajcie, wchodzimy. Wchodząc tutaj do pokoju mamy od razu taką garderobę, powiedzmy. Jest garderoba, proszę bardzo, lustro.
No i jest prywatna łazienka rodziców. Tak się ona prezentuje, proszę bardzo. Mamy wannę, taki relaxing time i tutaj o, taki, taką, no, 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 słuchajcie. E, toaletka, łóżko, tak to wygląda. No i wyjście na taras, który jest no dość spory już teraz. E, tutaj mamy do obrazów, do siedzenia, do jogi, coś do ćwiczeń i tak dalej. Więc takie to mieszkanko. No a te drugie mieszkanie już ma trochę więcej kolorów w sobie. E, proszę bardzo, tutaj jest wejście. O, tutaj mamy stół. E, mamy też taką kuchnię na takiej trochę mini platformie. E, kuchnia jest taka, to, to lodówka czarna? No może i tak. E, taka, proszę bardzo, w miętowych kolorach, coś takiego. Tutaj mamy taką wyspę z widokiem. Tutaj mamy taką postawioną ściankę z lameli, e, z takich dranek. Tutaj dużo kwiatów, proszę bardzo. O, jak to się prezentuje. Ścianka telewizyjna, też mały balkon. No i tutaj mamy łazienkę. O, łazienka też jest taka dość szalona, mamy tutaj dużo <laughs> krzewów. Jest tutaj wanna, toaleta i proszę bardzo umywalka. Tutaj patrzę, że w tym mieszkaniu właśnie kwiaty, kwiaty, kwiaty rządzą. Na górę wchodzimy i na górze, o, jak słodko, a to Wiola z, Ol, z bo to w ogóle są simowie nasi, to to w ogóle oddzielna historia na oddzielny odcinek. Jak tutaj się potoczyła historia? Właśnie, może Wiolkę tu przeprowadzimy z naszym, dobra, nieważne, to już kiedy indziej o tym pogadamy. A dobra, tutaj mamy właśnie też łazienkę jeszcze jedną, proszę bardzo, w taki, tak, tak ona się prezentuje. E, tutaj mamy wejście do sypialni właśnie nastolatka, proszę bardzo. O, tak ciemny vibe tutaj, proszę bardzo. O, jaki telewizor, o, każdy nastolatek by chciał mieć tak w pokoju, nie? Tu mamy wejście do rodziców sypialni, proszę bardzo. Tak się prezentuje, o, sypialnia rodziców, proszę bardzo. Wyjście na taras, na tarasie też mamy siedziska, jakieś kwiaty, coś do tego, e, teleskop. No i mamy jeszcze jeden pokój, pokój dla bliźniaczek, wtedy to robiliśmy, teraz tak mi się przypomina, że był to pokój bliźniaczek właśnie, więc on jest taki dość dziewczęcy bardzo, trochę zagracony, ale o, dwa kompy, o, ekstra, to się tak prezentuje właśnie. Więc tutaj dla trochę większej rodzinki może. No i takie są dwa, dwa mieszkania piętrowe w tym budynku. No i mamy kolejny budynek, tutaj już jest troszeczkę mniejszy. No i tutaj z wejścia mamy, proszę bardzo, spa, sauna, też można się wykąpać. Na dole jest mieszkanie. Mieszkanie, które zajmował nasz, powiedzmy, stróż <laughs> tego osiedla na początku, który się zajmował tym osiedlem. Jest to nieduże mieszkanie. Teraz obecnie jest mieszkaniem jego córki Wioli, która jest wampirem, dlatego też jest tutaj tak dość ponuro. Na początku to mieszkanie wyglądało zupełnie inaczej, ale o, i jest jeszcze jej kosmiczne wampirze dziecko. No, tak. Tak, o, tutaj są nasi, nasze simki, simowie. E, ogólnie historia jest dobra. <laughs> Także to w następnych odcinkach, jakbyście chcieli, to dajcie znać, jeżeli chcecie poznać historię simów z tego miasta.
I na górze mamy jeszcze dwa, słuchajcie, dwa mieszkania. Jedno mieszkanie jest takie mieszkanie singielki, trochę żeśmy tak to okrzyknęli mieszkaniem influencerki, także tak, tutaj daliśmy taką kuchnię w marmurach, proszę bardzo, tak to się prezentuje. Tutaj wejście na górę, tutaj miejsce do pracy, czyli taki gabinet, to miejsce do nagrywek, tutaj jakaś garderoba, tu montaż i tak dalej, więc tak to okrzyknęliśmy takim to właśnie mi mieszkaniem. Tutaj mamy na górze wejście, tu mamy jakąś taką strefę też yy, książkową, przegląda, można się przeglądać, lustro. Tu mamy łazienkę, proszę bardzo. Tak się prezentuje ta łazienka, o. Tak, tak, tak. No i mamy sypialnię. Sypialnię z garderobą, proszę bardzo. Sypialnia tak się prezentuje. A tu mamy takie przejście i tutaj mamy garderobę, proszę bardzo. Też tak dość to ciekawie wygląda. Okej, i kolejne mieszkanie to mieszkanie, my wzięliśmy to jako mieszkanie dla paczki znajomych, dla kumpli e, i ono się prezentuje tak, to jest taki właśnie z pomarańczem, tutaj mamy taki ala salon, a tu mamy wiadomo barek, tutaj jakaś tam kuchnia nieduża, bo tam kuchnia im zbytnio nie jest potrzebna. Tak to się prezentuje. Tu mamy dwa pomieszczenia, aha, tu mamy jedną łazienkę, proszę bardzo, tu jest łazienka, trochę taki wiecie. Tutaj mamy pierwszą sypialnię, o takiej zieleni, o proszę bardzo, tak ona się <laughs> prezentuje. Ok, i na górę wchodząc, bo tu jest taka antresola, o patrzcie, tak to jest zrobione. I na górę wchodząc też jakieś piłkarzyki i dwie kolejne sypialnie. W ogóle umówiliśmy się, że to jest sypialnia piłkarzyka, a tutaj jest sypialnia gracza i sypialnia mola książkowego. Więc tutaj sypialnia gracza, proszę bardzo, tutaj tak, o tak to się prezentuje, takiego jakiegoś nerda, wiecie. A tutaj jest sypialnia takiego spokojnego w okularkach mola książkowego, nie, takiego, który, wiecie, się uczy i tak dalej, nie w głowie mu imprezy, więc tak, ale on za to dostał świeże powietrze i dostał właśnie wyjście na taras, na balkon, żeby móc też dalej się uczyć. Z racji tego, że to chyba najmniejsza sypialnia, to tak też żeśmy zrobili właśnie. Tak, no. I tutaj też nasza ta influencerka też ma <laughs> wyjście na balkon. No, więc tak to się prezentuje, słuchajcie, to też jest do pobrania w mojej galerii, także te parcele wszystkie są do pobrania w mojej galerii. Tutaj też mamy mm, blok z sześcioma mieszkaniami. Tamte mieszkania są naprawdę małe. E, nie będę mówić, jakim określeniem określaliśmy ten blok i kto w nim mieszkał. Tutaj mamy, e, słuchajcie, kręgielnio, klub, bar, tam opuszczony bar, no i wiadomo, mamy jeszcze tą jedną dzielnicę, więc no nie wiem, dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy chcielibyście, mm, abym nagrała Wam na przykład kolejną część, bo nie chcę teraz wszystkiego Wam pokazywać, bo no i mówię, już ten odcinek będzie trwał milion lat, ale tak myślę, że tak Wam taką zajawkę pokazałam mniej więcej, co się znajduje w tym naszym mieście.
Oprócz New Chris zrobiliśmy też Sulani. W wakacje przerobiliśmy całe Sulani, więc w Sulani też są nasze budowle. Stworzony hotel na, wzorowany na Malediwach, czyli domki na wodzie. Tworzyliśmy różne inne fajne jeszcze budowle i parcele, i domki, i bary, i plaże i tak dalej. Więc dajcie mi koniecznie znać, czy chcecie dalsze odcinki z tej serii, na przykład, żeby pokazać Wam na przykład kolejne budynki w tym mieście, albo pokazać Wam po prostu Sulani, albo nie wiem, co tam jeszcze. Dajcie znać w komentarzu, ja czekam na Wasze propozycje, bo jestem tu dla Was, więc chciałabym nagrywać coś, co będziecie oglądać, co będzie Wam się podobało, co potrzebujecie, więc pamiętajcie, piszcie zawsze w komentarzu, na co macie ochotę, co byście chcieli zobaczyć u mnie na kanale. Także dzięki Wam serdecznie za oglądanie, łapka w górę, jak Wam się podobało, subskrybujcie kanał i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!